Chcemy dofinansować, jak powiedziałem, ochronę zdrowia, chcemy, żeby było więcej lekarzy o pięćdziesiąt tysięcy, chcemy sprowadzić lekarzy z zagranicy, chcemy skrócić kolejki do lekarzy specjalistów, chcemy wprowadzić płacę minimalną dwa tysiące siedemset, chcemy wprowadzić brutto, chcemy wprowadzić emeryturę minimalną tysiąc sześćset netto. Chcemy doprowadzić do tego, żeby nie było katastrofy ekologicznej, zrównoważyć węgiel z odnawialnymi źródłami energii i ponieważ jesteśmy w Puławach, to chcemy, proszę Państwa, żeby siedziba zakładów azotowych nie była w Tarnowie, a w Puławach. Chcemy uporządkować sytuację spółek Skarbu Państwa.
Świeckie państwo, nie możemy pozwolić na to, żeby Watykan i Kościół katolicki dyktował nam warunki. Kościół katolicki w Polsce nie słucha nawet papieża Franciszka. Jestem przedstawicielem mniejszości seksualnych i tu polityka wobec nas jest niedopuszczalna. Nie możemy na to pozwolić. Nawet papież Franciszek daje nam prawa, natomiast rząd polski we współpracy z episkopatem wyzywa nas i doprowadza do tego, że jesteśmy obywatelami drugiej kategorii.
Będziemy walczyć o prawa kobiet, zdecydowanie o równą płacę na tych samych stanowiskach, o, o równość i niedyskryminację, o prawo do bezpiecznej aborcji, prawo do antykoncepcji, również antykoncepcji awaryjnej, tak zwanej bez recepty. A w dalszych etapach edukacji również nowoczesna edukacja, będziemy wyprowadzać religię ze szkół, zamieniać ją na angielski, uczyć w szkołach przede wszystkim współpracy, a nie rywalizacji. Świeckie państwo, to co już tutaj kolega Tomasz wspomniał, opodatkowanie Kościoła, likwidacja, fina-, likwidacja przywilejów finansowych Kościoła katolickiego. Wszystkie kościoły powinny być równo traktowane, a nie, a, a nie tylko jeden traktowany lepiej i
Będziemy walczyć o przywrócenie uprawnień. Uprawnień szczególnie dla żołnierzy zawodowych i tych wszystkich, którzy byli pracownikami poprzedniej, w poprzednich latach.